Kazik od zawsze robił to, co lubił. Całował żonę, wślizgiwał się do wyrka i od razu zasypiał. Pewnego dnia obudził się obok podstarzałego faceta ubranego w biały szlafrok. Co do cholery robisz w moim łóżku? I kim ty do diabła jesteś? Zapytał Kazik. To nie jest twoja sypialnia. Ja jestem święty Piotr i jesteś w niebie, odpowiedział facet w szlafroku. Że co? Twierdzisz, że jestem martwy? Nie chcę umierać. Jestem na to jeszcze za młody. Chcę natychmiast wracać na ziemię. To nie jest takie proste, odpowiada święty. Możesz wrócić jako kura albo jako pies. Wybór należy do ciebie. Kazio pomyślał przez chwilę i doszedł do wniosku, że bycie psem jest stanowczo za bardzo męczące, a życie kury wydaje się być miłe i relaksujące. Bieganie po zagrodzie z kogutem nie może być złe. Chcę powrócić jako kura, odpowiada. Kilka sekund później znalazł się w skórze całkiem przyzwoicie upierzonej kury. Nagle poczuł, że jego kuper zaraz eksploduje. Wtedy podszedł do niego kogut. Hej, pewnie to ty jesteś tą nową kurą, o której mówił mi święty Piotr, powiedział kogut. Jak ci się podoba bycie kurą? No jest okej, ale mam dziwne uczucie, że mi kuper zaraz eksploduje. O, no tak. To znaczy, że musisz znieść jajo. Jak mam to zrobić? Gdaknij dwa razy i zaprzyj się najmocniej jak potrafisz. Kazio zagdakał i zaparł się najmocniej jak potrafił. Nagle chlust! Jajko było już na ziemi. Wow, jakie zajebiste, powiedział Kazik. Zagdakał jeszcze raz, zaparł się i wypadło z niego kolejne jajo. Za trzecim razem, gdy zagdakał, usłyszał krzyk swojej żony. Kazik, co ty do cholery robisz? Obudź się! Zasrałeś całe łóżko!